Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Dzisiaj E U szesnaście i podsumujemy sobie rywalizację o awatary, bo ona właśnie dobiegła końca. Na początek podziękowania dla wspierających i zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, to jeśli grasz na E U siedemnaście, masz taki zamiar, to koniecznie obejrzyj film, który jest w karcie. On ci mega pomoże na start i prawdopodobnie o tym nie wiedziałeś. Ale dobrze, przejdźmy do tego E U szesnaście. Dzisiaj mamy jedenastego listopada, jak to nagrywam, i to jest dzień, w którym topka dobiła trzysta pięćdziesiąte poziomy, czyli te wymagania do awatara. I to jest dokładnie czterdzieści dni. W czterdzieści dni oni dobili trzysta pięćdziesiąte poziomy. I teraz krótko tutaj o nich powiem. Generalnie nie wiem, kto pierwszy wbił, kolejność i tak dalej, bo w ciągu dnia tutaj za bardzo na ten serwer nie wchodziłem, ale właśnie dzisiaj jedenastego listopada, jak to nagrywam, mamy pięć osób, także może ja najpierw wymienię. Jest Bahamas Wow, Masked Man, Renervate, Sauer Kirsie, to jest czwarty, i jeszcze piąty jest tutaj Soul Cutter. Także mamy tą piątkę tutaj osób, która ten trzysta pięćdziesiąty dobiła. Tutaj pod koniec musiał być jakiś kurczę mega wyścig, mi się wydaje, że tak wszyscy nagle dobili, bo tam wczoraj czy przedwczoraj, jak pamiętam, to jeszcze cztery pięć poziomów brakowało, nie? Więc tutaj każdy pod koniec to przyspieszył, nadgonił. I ciekaw jestem, kto był pierwszy. O, wychodzi na to, że Bahamas Wow, tutaj sobie napisał w opisie, czwarta piętnaście, czyli w nocy, po północy to zrobił. Tutaj mamy, że właśnie stopka lochów i reszta chyba nie ma napisane. A, tutaj mamy trzeciego, Sour Kill się napisał trzeci, dzień czterdziesty pierwszy. Okej, no to może być czterdziesty, czterdziesty pierwszy właśnie dzień, coś takiego. Jak sprawdzałem, to wyszło mi czterdzieści, ale no generalnie zależy w sumie też jak liczyć. Dobra, to mamy właśnie tą piątkę wygranych i teraz jeszcze tak powiem ogólnie, jak to wyglądało. Generalnie na początku Bahamas Wow był cały czas na prowadzeniu, miał dosyć sporą przewagę i później pod koniec właśnie w te ostatnie dni Masked Man go właśnie wyprzedził i to on był na prowadzeniu. I tak się zastanawiałem, nadgoni ten Bahamas Wow, czy nie nadgoni? I się okazuje, że nadgonił, nie? Tutaj według jego opisu to on był pierwszy, więc są tutaj zasłużone na pewno, no bo cały czas tutaj prawie na prowadzeniu był. Reszty przyznam się, że aż tak nie zwróciłem uwagi na niki, jakie mieli. Ta reszta, czy oni tak wystrzelili, czy jak to tam wyglądało pod koniec. Ten jeszcze tutaj Soul Cutter właśnie też tam dobrze grał i też był wysoko, to akurat jego kojarzę. I tutaj to, co muszę powiedzieć, tutaj ziomek trzysta czterdziesty dziewiąty, tak blisko. Nie wiem, czy tutaj sobie krzyżyk postawił.
Że mu się nie udało. I on by był jako szósty, no zabrakło mu troszeczkę dosłownie. Ciekawy jestem, czy za późno się zabrał może na za to ostatnie klikanie już, czy zabrakło mu tam grzybka, nie ma już co klikać, nie wiem. Ale no kurczę, szkoda, szkoda, tutaj naprawdę dla Donidano trzeba na pewno go wyróżnić, ale no szkoda, że mu się też nie udało, no. Ale no, wygranych tylko pięciu. Także tak to wygląda. No więc rywalizacja tak wygląda, zakończyła się właśnie w tym momencie. Pewnie tam, może jutro obstawiam, twórcy to ogłoszą, kto tam dokładnie wygrał. Dobra, i jak chodzi o ten serwer, no to generalnie jeszcze będzie jeden odcinek, jak już te awatary tutaj ci wygrani dostaną. I może jeszcze będzie w międzyczasie, jak będę szukał jakiegoś pomysłu, to będzie odcinek z klikania legendarnego lożku i dalszy jakiś progresik. Także kończymy pomału z tym serwerkiem. Tutaj no wygląda to wszystko jak wygląda, ale dzisiaj sobie jeszcze zrobimy ostatni taki docisk na razie lożków. Mam na razie trzysta drugi poziom. No i oczywiście coś tam do kliknięcia się znajdzie. Także zaczniemy sobie od czego? Zaczniemy sobie od wieży. Chodźmy do niej. Później sobie pójdziemy tam do cyrku jakiegoś, czegoś tam i sobie wszystko po kolei poklikamy. Nie jakoś turbo dużo, no bo jak kończę nad tą gierkę niedługo, to nie chcę też robić jakiegoś turbo długiego odcinka. Także tak o, żeby sobie tutaj troszkę zapełnić, to zrobimy. A jeszcze powiem o odcinku, o którym mówiłem na samym początku, o tym, że jak startujecie na siedemnaście, czy, czy ogólnie jak zamierzacie startować na kolejnych serwerkach w przyszłości, to naprawdę zachęcam do obejrzenia tego mojego filmu, bo tam mówię coś ciekawego. No już wam powiem, że chodzi mniej więcej o to, że spada exp podczas robienia, podczas wbijania poziomów. Przykładowo na pierwszym poziomie dostajecie więcej expa z awki niż na poziomie ósmym. I to właśnie pokazuję w filmie i tłumaczę, co jak dokładnie działa. Także myślę, że temat dosyć ciekawy i na pewno warto sobie zobaczyć, jak to można fajnie wykorzystać, żeby wyjść z tym na plus. Także to naprawdę zachęcam i polecam, bo pozwoli wam to zgarnąć więcej expa na nowym serwerku. Dobra, także tutaj taka reklamka była ode mnie. I zobaczmy, co tu mamy za itemki. Wszystkie cechy. No dobra, dawaj. Dawaj, dawaj, tu zamienimy, tu odzyskamy. Chwilę sobie poklikamy. Co tu mamy? Cyrk Grozy, jeszcze jeden poziom do kliknięcia sobie zróbmy. Żartowniś Bronek. No i tak właśnie ta rywalizacja wygląda. W sumie jeszcze możemy do gildii mojej zajrzeć. Kto tam był najbliżej? trzysta czterdziesty drugi Fat Santa i Raiden. No to im troszkę brakowało.
Troszkę brakowało. To pewnie to jest kwestia tygodnia. Albo teraz na legendarny loch dopiero dobiją. Może teraz nie będą wydawać grzybów, jak już tak po rywalizacji, ciężko powiedzieć. W każdym razie, no właśnie tam ta topka fajnie poleciała, czterdzieści dni, ale nie wiem, czy to jest rekord, szczerze mówiąc. Były te czarne gemy, co na pewno dużą, dużo możliwości dawało na pobicie tego rekordu, ale czy to był rekord, to nie wiem. Wydaje mi się, że nie. Tak też mi parę osób na streamie mówiło, jak gadaliśmy, więc jak ktoś wie, jaki jest rekord trzysta pięćdziesiątego poziomu, to może dać znać. Tutaj przypominam czterdzieści czterdzieści jeden dni. Także, także tak ostatecznie to wyglądało. Dobra, tutaj sobie zacząłem klikać w międzyczasie czasie troszkę tornada. Ja sobie jeszcze tak spojrzałem na S F Toolsa. I jeszcze możemy zrobić dwa poziomy cyrku. Po półtora procent około jest na niego. Także coś tam, coś tam niby by można zrobić. To troszkę by expa wpadło. O, i z tą brońką to na pewno pójdzie jeszcze lepiej. Także weźmy sobie brońkę, podmieńmy. Zobaczmy, bo tutaj nowe itemki też wleciały ogólnie. Tych grzybów troszkę mam na tym koncie, więc jak najbardziej możemy wy-, wydawać na takie różne podmianki. Tutaj też zmiana runy najpierw. Odzysk klejnotu. Pyk. Dobra, podbijmy sobie jeszcze statystyki jakieś, czemu by nie. Y, tutaj może nawet zręczność, bo w sumie jestem zwiadowcą. Yy, kurde, jeszcze skarżma. No tutaj można by klikać, klikać, nie? Ale nie będę wam tego robił, nie będę tutaj przedłużał odcinka w nieskończoność. Tutaj jeszcze ten epik mnie tylko kurczę kusi przed tym cyrkiem. Szał wąs zwiadowca, dobra, udało się. Dawaj Baba Jaga epika. Dobra, mamy epika, co to za epik? Hełmik, ale na wszystkie cechy, no to stypa, stypa. To w takim razie e, tego nie wykorzystam. Także ja sobie za to podziękuję. O jeny. Tu mi zaczęło klikać. Strefa mroku chcemy i chcemy tutaj. Tam jeszcze mam piekło odblokowane, ale na piekło jest zero przecinek sześćdziesiąt procent, więc jak chodzi o piekło, to sobie raczej na dzisiaj odpuścimy. Powiedzmy, że ten cyrk sobie spróbujemy domknąć. O, sorry, na tych mamy teraz po półtora procenta, bo tej ósemki w końcu nie kliknąłem. Na tą ósemkę było siedem procent. Więc no, tutaj pomyliłem mój błąd. I mamy jeszcze Easteros, Szkoła Magii. Dobra, to wiecie co? Pójdziemy sobie najpierw do tych pewniaczków, czyli Easteros, dwa piętra sobie zrobimy. Odpowiednio cztery przecinek siedem procent. I zajrzymy potem do Szkoły Magii, do Hemoridoru jeszcze. Także to jeszcze przed tym, przed tym cyrkiem. I na tym cyrku sobie zakończymy. I myślę, że tak akurat będzie odcinek około piętnastu minut, coś takiego, zobaczymy. O, tutaj ładnie poszedł Easteros. Szkoła Magii, o, strzała. I Hemoridor chciałem jeszcze.
Dobra, Hemoridor siódemka, mamy trzy i pół procent jeszcze, to spróbujmy. Ym, no i po drodze już tutaj nic chyba innego nie było. Ewentualnie siedziba Play Games to jest jeszcze ponad dwa procent na ziomka, to jest trzysta milionów expa, więc też dosyć, y, sympatycznie, ale no procent już troszkę mniejszy. A dobra, spróbujmy sobie jeszcze bez oga. I tu mamy loszek ogólnie z Władcy Pierścieni, ten Hemoridor. E, I to tak nawiązuje do tego, bo legendarny loch teraz będzie wład-, władca w odzieniu, będą nowe itemki, więc to tak tematycznie pasuje oczywiście. Także zobaczymy. E, w ogóle data legendarnego lożku już potwierdzona, e, dwudziestego grudnia. Jak ktoś jeszcze nie słyszał, to dwudziestego grudnia legendarny loch właśnie startuje, więc będzie można sobie fajne legendy połapać. Dobra, itemki znowu kijowe, tutaj jedynie podmieniamy pierścień u Kunegundy i to tam jakoś wzmocni. A zobaczmy u Kowala, czy ja mam ulepszenia w ogóle. Poda-, nie mam na pewno czarów u Wiedźmy. Teraz mi się przypomniało. Aha, no tak, no bo tutaj nie ma czarów. Na już szesnaście, zapomniałem o tym. Dobra, y, tu jeszcze jakieś rękawice zostały do czarowania. Tutaj barbar. Y, I teraz do Kowala. Jeszcze wzmocnienie sobie zrobimy jakieś. No tak, bez szału z tymi wzmocnieniami. No dobra, dajmy sobie tą brońkę. Pierścień i w sumie tyle. Dobra, i czy jesteśmy gotowi na cyrk? No chyba jesteśmy, no co? Nie ma na co czekać chyba. Klikamy tutaj maga. I co jest po magu? Wojownik. Dobra, mag trudniejszy i trudniejszy padł. No to na koniec Adolfik chyba też pójdzie. I skończymy na trzysta siódmym poziomie. Ewentualnie jeszcze klikniemy sobie tego. Tą siedzibę Play Games, jak już tak tutaj ładnie dwa procent jest na to, to czemu by nie. I wtedy byłby poziom jeszcze trzysta ósmy. Yy, itemy same na kurczę, na wszystkie cechy. To mi się akurat nie podoba ani trochę. Dodatkowe dwa procent do H P sobie wziąłem. Yy, trafię jeszcze jakieś dwa procent do H P. Oj, był pierścień, misnąłem. Uuu. Uhuhu. Plus dwadzieścia cech, dobra. A, nie ma złota. A, dobra. To olać w takim razie. Tu sobie wezmę to pod runkę. I siema. Pozdro. Dobra, yy, chodźmy do tego. Siedziba Play Games. No to mamy pewnie około trzy procent może z tą runką już kolejną. O, proszę, jak poszło. trzysta ósmy poziom. No mi do topki oczywiście tutaj dużo brakuje <laughs> do tych trzysta pięćdziesiątych. Ale fajnie, szybko to poszło, nie spodziewałem się. No i mamy mniej więcej Jeszcze dla przypomnienia, pierwsze miejsce yy, właśnie Bahamas, yy, trzecie miał yy, Soul, nie, znowu mylę, znowu mylę, ten miał Sour Killsie, a reszty w sumie za bardzo nie wiemy. Ale no coś pomiędzy strzelam, że tutaj Masked Man mógł być drugi, yy, tutaj może kolega czwarty. Profil Build Gewinner. O, proszę bardzo, tutaj w opisie też sobie napisał, że wygrał. Więc no co, gratulacje dla panów. Yy, I może kolejna rywalizacja taka o awatary będzie na E U dwadzieścia. Tak wstawiam okrągły serwer, więc może akurat zobaczymy. Dzisiaj ode mnie to wszystko. Czekam na awatary. Na razie, siemano.